Siemano, witam wszystkich. Październik się skończył. Słonko dalej fajnie świeci, także pogoda fajna. Dzisiaj trochę wiatru tak wyłapałem moment, żeby coś nagrać, bo przedtem tak wiało, że no nie było opcji nic nagrać. Dzisiaj zaczyna znowu, także zaraz będę uciekał do budynku, ale podsumowanie października takie też trochę przełomowe, bo coś się skończyło, coś się zaczęło od nowa, także lecimy z tematem, wszystko wam powiem na bieżąco. To co? <laughs> Już nie będę stop klatki robił. Słuchajcie, skończyło się z solar trackerami, ale nie, że już nie będzie z nich produkcji, tylko nie będę miał już solar trackerów osobno, no po prostu już nie będzie statystyk z jednego i z drugiego, bo solar trackery zostały wpięte pod hybrydowy magazyn energii, są już pod jednym falownikiem i teraz pilnują całego domu, także na spokojnie z tematem. I tak, off-grid, no taki off-grid z podbieraniem z sieci 2,4 kW, południowy wschód, kąt 55 stopni, bardzo dobrze się spisuje. Z tego będzie oczywiście podsumowanie. Nie gościu? Będzie podsumowanie czy nie? Ty to normalnie z filmu na film rośniesz coraz większy. Nie? Tylko będę patrzył co miesiąc na filmy, jaki ty jesteś wielkolud. Rury heatpipe'a sprawdzają się bardzo dobrze, jak świeci słońce. Jak nie świeci, to się nie <laughs> sprawdzają, bo nie grzeją, no i tyle. Ale pompa ciepła wtedy leci nam z tego, co tam jeszcze off-grid mniej więcej podciągnie. Pompa ciepła dalej stoi. Nie używałem pompy ciepła, nie było potrzeby. Dogrzewam tylko i wyłącznie dwoma klimatyzatorami. Dosłownie dogrzewam, nie ogrzewam. Czyli klimatyzator 2,6 kW na dole i drugi klimatyzator, zaraz podejdziemy, tam jest drugi klimatyzatorek 3,5 kW, który mi dogrzewa pięterko. Tutaj jeszcze dodatkowo jest 800 W, które coś tam produkują. O, zobaczcie, ładuje elektryka. Już cień z dachu idzie na panele, także pasuje mi chyba dłuższym kablem. No już to słońce po prostu jest coraz niżej, nie? I zacienienie sobie robię, także trzeba będzie się przestawić jeszcze z autem. Niech tej energii trochę się do baterii napcha, nie? Tu mamy 3,5 kW, klimatyzatorek grzeje sobie pięterko. Super się to sprawdza, także będzie fajnie podliczone. Bunkier już na chodzie w pełni. Niskonapięciowy magazyn energii pracuje bardzo ładnie. 10 kWh w LiFePO4, 24 V. Jeszcze 5 kWh tutaj czeka. I tutaj tak ładnie sobie monitory energii pilnują Tego, co ja chcę, plus, tak jak mówię, moje 3 pompy ciepła, klimatyzator 2.6, pompa ciepła 7 i klimatyzator, to też jest pompa ciepła tak naprawdę 3,5 kW. Dodatkowo przez to, że ja nie mam licznika od PGE, to drugi licznik też od Zamela pilnuje mi po prostu to, co wchodzi i wychodzi z licznika ZE. Ten pomiar jest pomiędzy licznikiem a wszystkim, co ja mam, także tutaj tym się posiłkuję, że tak powiem, na bieżąco. I niskonapięciowy, tak jak mówiłem, bardzo fajnie sobie radzi. Tutaj nawet mogę Wam pokazać, już nie chcę mi się aplikacji otwierać, zobaczcie. Przez no półtora miesiąca te 800 watowe 800 W na południowy zachód zrobiło 51 kWh. Także niby sobie to tak stoi, <coughs> przepraszam, ale jednak robotę robi. Stacja pogodowa, właśnie. Wiecie, gdzie u mnie stacja pogodowa, tam jest, tam na ogrodzie. Ogarnia temat. W dalszej części będzie właśnie też podsumowanie. Od 22 chyba pracuje stacja. Z prędkości wiatru, siły wiatru, temperatur, opadów i wszystkiego, co ona zlicza w swoją stronę, aplikację. Tutaj też ostatnio był film, przerobiłem sobie. Teraz już u mnie jest zrobione tak, że elektry jest ładowany albo z niskonapięciowego low voltage, albo z wysokonapięciowego magazynu energii high voltage, z wyjścia bateryjnego. Już nie ma żadnej kombinacji. I tak to wygląda, słuchajcie, na dzień dzisiejszy kompletna instalacja. Czyli mamy od początku licznik zakładu energetycznego, licznik właśnie MEM, który mi wszystkiego pilnuje, i później już jest tutaj część falownika wysokonapięciowego, czyli wszystko, co tutaj za tymi, to są przekładniki, ktoś mi napisał nie cewki, wszystko, co za nimi jest, to jest high voltage grid i ja sobie tutaj podbieram, czyli wysokonapięciowy magazyn energii, bateria 16 kWh. Tu jest, słuchajcie, bateria. Tutaj jest do niej zarządzanie na EWS-ie. Bateria jest na razie naładowana do pełna, bo bateria działa na razie tak o 4-3 kWh z niej używamy, bo jest balansowana. Bateria jest balansowana, stała półtora roku, także tydzień, dwa będzie balansowana. Później będziemy rozszerzać jej. No Hubert będzie rozszerzał, bo on pilnuje tutaj tych parametrów właśnie przez EWS-a pilnuje i ogólnie ja mu podsyłam zdjęcia. Będzie pilnowane to, żeby jak najwięcej później z niej wyciągnąć, tylko najpierw musimy ją ładnie ułożyć, żeby później było jak najwięcej z niej można było ogarnąć, prawda?
I tak jak mówiłem, bateria, falownik 8 kW, pod to wpięte dwa solar trackery, jak widzicie już tutaj, czyli idziemy, normalnie działamy. Ile się da, wpycha w baterię, wpycha w dom, co nie, leci do sieci standardowo. Drugi magazyn niskonapięciowy, czyli ten magazyn tutaj właśnie, tak samo jak instalacja 2,4 kW i 800 W panele przez regulator, ten o właśnie tutaj. Nastarczy mu energii na tyle, co zużywam, to nie podbieram wtedy, nie z sieci. Ja podbieram wtedy z gridu, czyli podbieram z tej baterii. Dopiero jak tutaj braknie z jednej, zabraknie z drugiej, dopiero zaczyna się podbieranie tak naprawdę sieci nawet na dwa magazyny energii. A tak kręcimy się tutaj w jednym i zobaczę. Ja jeszcze o tym mówiłem, później będę mówił. Do końca roku będą właśnie to ustawianie baterii i inne rzeczy. Może tu się jeszcze właśnie zwiększy magazyn i od 2024 roku startuje. Znaczy to nie eksperyment, tylko już będzie to dalej monitorowane pod względem i ile będę musiał jeszcze no po prostu z zakładu energetycznego tej energii wciągnąć w ciągu roku. No na ile już będę niezależny. Ja nie mówię, że niezależny, ale na ile bym mógł, jakby się prosumenty pokończyły, cała reszta, ile bym musiał za ten prąd finalnie zapłacić, mając już taki zładno około użytkowe 25 kWh, 20 tak na sztywno, tylko tutaj zależy właśnie też, co podłączamy. No a auto elektryczne też swojego prądu trochę potrzebuje, także doszło trochę paneli, <laughs> ale doszło też trochę zużycia. Także słuchajcie, tak to wygląda. To działa wszystko automatycznie. Została kwestia tylko tutaj jeszcze kalibracji po prostu tej baterii, żeby wyciągnąć z niej jak najwyższą, może nie pojemność, bo ona ma swoją pojemność, ale najwięcej parametrów, które będą fajnie sobie, słuchajcie, działać. Co tam, gościu, rozrabiasz? Jesteś łobuz normalnie taki jak mało. Dzisiaj się udało, słuchajcie, jest godzina, która jest 12:51, już jest ponad 40 stopni, także układ solarny ogarnął temat. Tak wygląda schemat układu solarnego. 3 heatpipe'y, ten zbiornik tutaj, drugi jest buforowy, tam za ścianą jest drugi buforowy, on już nie jest używany, bo już koniec października, także tego słońca nie ma nie wiadomo ile. I jeśli kolektory nie nagrzeją do 13 godziny tego zbiornika, wtedy tutaj mam, słuchajcie, wpięte, od razu i pomiar, czasówka, prościej się nie da, czasóweczka jest od 13 do 18, pomiar zużycia pompy ciepła, także na razie to jest tylko to tło, które generuje chyba ten sterownik tak naprawdę, bo pompa ciepła tutaj nie ma żadnego sterownika, tutaj to jest wszystko Analogowe. Tutaj nie ma żadnej elektroniki, kapilary i te sprawy. I tak to sobie po prostu działa. Jak braknie z jednego, uruchamia się następne i leci. Także bardzo fajnie to sobie leci. Teraz, że już to słońce troszeczkę z kolektorów uciekło, to jeszcze temperatury w miarę fajne są. Bo do kolektora, o, teraz można sprawdzić. Tam widzicie czy nie widzicie? Do pierwszego kolektora wpada 37 stopni. Z niego wychodzi 51, no 52 praktycznie, z drugiego wychodzi 58 i z trzeciego wychodzi 63 stopnie. Tak? Dobrze mówię? Tak, 63 stopnie wychodzi. Żebym głupot nie naopowiadał. No i tyle, i tak sobie to po prostu działa, jak słońce świeci, a jak słońce nie świeci, to sobie nie działa, nie? Tutaj no nie wymyślamy nie wiadomo czego. I co powiem wam, zabawa trwa, także zapraszam was teraz do podsumowania już na Excelu, podsumowania pogodowego, no i pierwszego podsumowania nie, tylko tak wam pokażę mniej więcej, jak wygląda właśnie monitoring tego wysokonapięciowego magazynu energii. Bo niskonapięciowy też ma monitoring, ale on nie jest tak za bardzo rozbudowany i jego wrzucam w Excela, a wysokonapięciowy on sam sobie wszystko fajnie liczy, bo Sofar ma fajnie to ogarnięte. A może jeszcze przejdźmy do niego, jak on sobie tam pracuje. Fajnie to ogarnięte w aplikacji Solar Pro chyba i wtedy leci. O, zobaczcie, bo jak mówiłem, bateria jest pełna, także to co trzeba to idzie. Praktycznie to co idzie z paneli idzie na ładowanie auta elektrycznego, czyli lecę w jednym temacie cały czas. Dobra, słuchajcie, zapraszam Was teraz do mojego Excela i lecimy z tematem dalej. Startujemy, także standardowo podsumowanie zużyć w domu, później małego niskonapięciowego magazynu energii autoelektrycznego i ostatnie podsumowania solar trackerów jednego i drugiego, a dlaczego to zaraz Wam to wyjaśnię. Także lecimy. Z sieci pobrałem 338 kWh, do sieci oddałem 531 kWh. Całkowita produkcja dwóch solar trackerów to jest 758 kWh. Bezpośrednio, czyli moja autokonsumpcja to jest 221 kWh, to jest 29% całej produkcji. Nadwyżka dalej rośnie, 5746 kWh. I tak, ogólne zużycie całościowe domu, czyli i to, co mamy tutaj, plus to, co musiałem niskonapięciowym magazynem energii pobrać z sieci, To mamy 565 kWh i tak rozbijamy to na dom 302 kWh, czyli tematy użytkowe. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej już musiała pracować, bo kolektory nie ogarnęły tematu przez pogodę. Mamy 9 kWh, farelka w łazience 5 kWh na dogrzewanie łazienki. Pompa ciepła jak na razie dalej na przepalaniu 5 kWh. Ale klimatyzator 3,5 kW już na dogrzewanie wziął 77 kWh. Drugi klimatyzator 2,6 kW na dogrzewanie wziął 67 kWh. Czyli cały temat dogrzewania u mnie to jest 154 kWh. I tak jak mówimy, jeszcze do tego ogólnego zużycia trzeba dołożyć 100 kWh, które po prostu brakło niskonapięciowemu magazynowi energii. Także lecimy z podsumowaniem niskonapięciowego magazynu energii na ogniwach LiFePO4. Na razie jeszcze 10 kWh pojemności. I to obsługuje instalacja 2,4 kW skierowana na południowy wschód pod kątem 55 stopni. Także z sieci trzeba było podebrać do pracy tej instalacji, no, do tego co było dni podpięte i było zużywane 100 kWh. Całkowita energia oddana przez tą instalację, przez falownik to jest 181 kWh, ale faktycznie, no niestety, jakby nie było, trzeba dalej 180 minus 100, czyli finalnie z tej 2,4 kW instalacji udało się odzyskać energii 81 kWh. To nie jest produkcja, tylko to, co udało się odzyskać, bo jak wiecie, w takich właśnie pół-off-gridowych, że tak powiem, instalacjach to, co nie zmieści się w bateriach, to przepada, bo instalacja zmniejsza swoją moc, bo tutaj do sieci oddawać nie możemy. Także na daną chwilę tak to wygląda. Niskonapięciowy magazyn energii. Zawsze to 81 kWh jest nabite. I słuchajcie, lecimy dalej z tematem auto elektryczne. Tutaj muszę poprawić, bo tutaj mam kilometry przez kilowatogodziny zużył, tylko nie podlicza mi tutaj. Tak sobie teraz uświadomiłem, że mi nie podlicza. Nie ma problemu, w następnym podsumowaniu to zmienię, będą osobne dwie ikonki, wtedy będzie ładnie wszystko podliczało, ale jak to na październik zrobiłem autem elektrycznym Mitsubishi i Mewem 1088 kWh. Powiem Wam, sam byłem zdziwiony, że tyle natłukłem, niby się nie jeździło, a kilometry poleciały i zużyte na to zostało 100, znaczy no, na ładowanie tego zostało zużyte 176 kWh.
Tutaj wyliczam sobie, jakie mam oszczędności, czyli cenę oleju napędowego, bo wcześniej jeździłem właśnie dieslem, poprzez spalanie na 100 km i ogólnie z tych 1880 kilometrów przejechanych udało mi się w ten sposób zaoszczędzić prawie 500 zł. Zobaczcie, 3 miesiące jeżdżenia elektrykiem, już 1000 zł w kieszeni, bo ładowany jest cały czas ze swojego prądu, przez to, że off-grid ile może, no nazwijmy off-grid, ile może, tyle wydusi ze swojego, a prosumenta, instalacje prosumenckie już mam spłacone, także lecę na swoim i na 100 km teraz troszeczkę się zwiększyło, bo jest i chłodniej i takie odcinki różne robię, troszeczkę ogrzewania uruchamiam, mam 16 kWh na 100 km. Zużycie dużo, to jest dalej widzę bardzo mało, bo tu mamy, jakby nie policzył tak po złotówce na przykład teraz, no każdy niech sobie policzy, tam nie wiem, powiem wam, nie mam pojęcia po ile teraz prąd, liczę po złotówce, macie 16 zł, jakieś 2,5 litra paliwa na dzisiejszy czas, a paliwo, jak wiemy, będzie coraz droższe. Solar trackery, jeden i drugi. Słuchajcie, ostatnie podsumowanie, dlatego że solar trackery już, no 4 ostatnie dni października już pracują jako jedna instalacja podpięta pod hybrydowy magazyn energii, dlatego trochę szkoda, ale już ostatnie podsumowanie, no później to musiał jakieś średnie z tego wyciągać, a to nie ma sensu tak naprawdę. Te 8 lat obliczeń powiedziało już wszystko, tutaj się raczej nic nie zmieni, żadnego cudu nie będzie. Także ostatni raz pożegnajmy i październik 340 kWh. Co nam daje? Już Wam mówię, gdzieś tutaj mam zapiseczki. 88 kWh z 1 kW instalacji. Razem w tym roku już mamy 4611 kWh. To wychodzi z 1 kW 1197 i całościowo ta instalacja od 2016 roku, od sierpnia wyprodukowała 36 847 kWh, co nam daje 9693 kWh z 1 kW instalacji. Także bywało różnie, bywało źle, bywało lepiej, a będzie dobrze, bo będzie teraz sobie razem współpracować z 5 kW instalacją, która będzie jej uzyski umniejszać w zimie, ale polepszyć w lecie, także finalnie wyjdzie W miarę na równo, a może nawet i lepiej. Także październik 418 kWh, co nam daje 83 kWh, dlatego mniej, bo instalacja jest w zacienieniu już od rano i wieczór ma większe zacienienie, to i mniejsze uzyski. No tutaj nic nie uzyskamy, 385 jest po prostu w lepszych warunkach i ma mniejsze zacienienie. I w tym roku już mamy 600, przepraszam, no to już 10 w nocy prawie. 6328 kWh, co nam daje 1265 kWh z 1 kW instalacji. No i całościowo przez 3 lata tam z haczkiem mamy 24 190, co nam daje prawie 5000 kWh z 1 kW instalacji, także bardzo fajny wynik nam się tutaj, że tak powiem, wykluł. Także żegnamy się z jednym, a witamy się z drugim. Także zapraszam, z czym się witamy. A witamy się z jednej strony z hybrydową już instalacją, czyli mamy w jej skład wchodzi już połączone dwa solar trackery o mocy 8,85 kWh. Bateria wysokonapięciowa, bateria z auta elektrycznego Mitsubishi MF o deklarowanej pojemności 16 kWh. Na razie używa się 3-4 kWh, przez to, że bateria jest balansowana, wyrównywana, długostała, także jeszcze troszeczkę się pobalansuje, na spokojnie będziemy rozszerzać jej pojemność użytkową. Standardowo sieć i dom. I tak, słuchajcie, lecimy. Musimy sobie tutaj tylko przeskoczyć. No tutaj macie, o zobaczcie, tutaj mamy zużycie dzienne, jak to wygląda przez dzień, co nam wciąga, co nam oddaje. Bardzo fajnie to jest, słuchajcie, zbudowane, jak sobie chcemy przelecieć liniowo, ale jeszcze lepiej to się ogląda, tylko muszę się cofnąć, bo mi się zaktualizowało akurat. Ostatnie 4 dni października, także można sobie każdy dzień pooglądać dokładnie, ile weszło, ile wyszło, ale trzeba by było to przeliczyć, prawda? Na szczęście SolarMan daje taką możliwość i wchodzimy sobie teraz w miesiąc poprzedni. To są te 4 dni. Zobaczcie, instalacja fotowoltaiczna. Tu jest podsumowanie instalacji fotowoltaicznej. Wyprodukowała 98 kWh i rozbite to jest tak na 33% to jest autokonsumpcja, czyli bezpośrednio zostało zużyte.
29% poszło w baterię i 36% poszło w sieć. Tutaj macie kilowatogodziny, na pewno to będzie widać. A tutaj jest podsumowanie zużycia, no, że tak powiem, domu. Także dom zużył, znaczy dom, to wszystko, co jest podłączone pod tą instalację, pod tą hybrydową instalację, to ja wam wcześniej właśnie pokazywałem, przeważnie tam w bunkrze pokazuję, co gdzie, jak jest powpinane. Wszystko, co jest wpięte, z niej podbiera. Tylko i wyłącznie nie jest wpięty garaż i tam jeszcze budynki gospodarcze. Dlatego, jak ja mówię, liczę wszystko z licznika ZE, bo licznik z zakładu energetycznego dla mnie jest święty, bo według niego ja jestem później rozliczany, a już niskonapięciowy, wysokonapięciowy magazyn energii to już można sobie rozbijać na drobne. I to chodzi o to, żeby każda grupa oglądających mogła sobie zobaczyć, ci co chcą wysokonapięciowy, to widzą, jak to działać, a jak to będzie działać, a ci, co chcą niskonapięciowy magazyn energii mieć, to też będą widzieć, jak to działa. Dlatego robię do nich osobne statystyki. Ale przejdźmy tutaj właśnie do zużycia. I miesięczne zużycie na miesięczne tych 4 dni, nie? <laughs> Tak naprawdę, nie? 70, prawie 6 kWh. I tutaj mamy rozbite, czyli autokonsumpcja to jest to, co z PV-ki wciągnę, znaczy już nie jest autokonsumpcja, tylko z instalacji fotowoltaicznej wpadło już 41%. Zobaczcie, tu jest 31,64, tu jest 32,69. Nie wiem, czy to jest właśnie strata falownika w to wliczana, czy jak. Mi się wydaje, że pewnie jakaś strata po prostu jest liczona. Z baterii udało się odzyskać, tylko moja bateria jest na razie na balansowaniu i na nastawieniach, także tutaj nie będzie jakichś super wyników. Z baterii udało się wyciągnąć 27% i z sieci musiałem podebrać 30,81, także 31% musiałem podebrać z sieci i na dzień dzisiejszy te 4 dni były dla mnie takie, że autokonsumpcja wyszła mnie 69%, bo z sieci tylko musiałem pobrać 31% całej energii, także bardzo ładna autokonsumpcja czterodniowa. Jak się bateria już wytrasuje, jak w nią już z 12 kWh można będzie z niej po prostu w nią wpychać i wyciągać, to wtedy tutaj się zwiększy ładowanie baterii, zmniejszy się oddawanie do sieci, ale też zmniejszy się pobieranie z sieci, także bardzo fajnie to na początek wygląda, tylko mówię, że na razie są testy, próby i no trzeba to wszystko ustawić, bo to jest mała bateria i małą baterię wbrew pozorom ciężko się ustawia, bo tutaj trzeba ograniczyć do niej prądy wejściowe, trzeba też później ograniczyliśmy też jej pojemność, którą widzi poprzez falownik, żeby w końcowej fazie falownik po prostu trochę zwolnił, nie dobijał na maksa.
No i też, no mówię, nie pracuje w pełnej możliwościach, tylko ona tam na swoje tam 30% na razie pracuje. No tak naprawdę zobaczymy, ile zostało tych kilowatogodzin w tej baterii, jak ją rozszerzymy na maksa w jedną, w drugą stronę do rozjazdu tak naprawdę ogniw. Także jedna nowość w zamian, <laughs> że tak powiem, za instalację 3,85 kW, a za piątkę mamy, słuchajcie, drugą nowość, czyli moje podsumowanie. Na razie chyba tam jest 8 dni ze stacji pogodowej, bo słuchajcie, to jest też bardzo ważne. Stacja bardzo fajnie sobie radzi. Tutaj można sobie zobaczyć, tu mam akurat podgląd na temperatury i na kierunek wiatru. Jak sobie zmniejszę troszeczkę temat, to się pojawią inne instalacje, albo i nie. Nie wiem, dlaczego się teraz nie pojawiają. <laughs> Coś się zepsuło, może jej ten, może trzeba po prostu zaktualizować temat. A zrobimy na świeżo. Te strony na razie tak wiszą, wiszą. A chyba nie mam połączenia z internetem, coś się popieprzyło. No ale dobra, o jest, dobra. Temperatura 8, kierunek wiatru. Teraz jak będę zmniejszał, zobaczcie, tutaj dużo innych stacji pogodowych jest po drodze. I widać, jaki jest kierunek wiatru w różnych miejscach po prostu, bo jest teren zróżnicowany, ale też różnice temperatur widzicie. Zobaczcie, u mnie jest 8 stopni, w Sanoku 8,9, ale tutaj gdzieś jest 5 stopni, 10 stopni. No mówię, zależy, gdzie ta stacja pogodowa jest umieszczona, także fajny taki podgląd ogólny. Ale dla mnie najważniejsze to jest to są statystyki tak naprawdę tutaj temperatur i wiatru. Temperatur, jak zacznie pracować pompa ciepła, wtedy będzie można sobie zobaczyć, bo co z tego, że wiem, jaka jest najwyższa, jaka jest najniższa. Interesuje nas średnia temperatura. A jak chcemy się skupić jeszcze bardziej, to można to rozbić tutaj, jak widzicie, to jest miesięczne, ale ja to na dni rozbiję, rozciągam i wiem dokładnie, jaka była temperatura, kiedy jaki COP liczyłem. Tutaj powiedzcie mi, co to jest punkt rosy. Ja pewnie w internecie jakbym znalazł, ale może ktoś w komentarzu, jak usłyszy, powie, co to jest punkt rosy właśnie. Są niższe temperatury na tym punkcie rosy. No i drugi temat ważny też jest właśnie średnia prędkość wiatru, jaką będę, no, cały rok wymierzę, zobaczymy, czy ogólnie z tym wiatrakiem to, no, jak to wszyscy mówią, jest porażka, ale warto wiedzieć, jaką ma się prędkość wiatru, a nuż kiedyś coś się może przyklei. I prędkość wiatru tutaj nam pokazuje ten wykres, prędkość, a te kropki nam pokazują porywy wiatru, także najmocniejszy poryw to był, tylko w to wcelować to masakra, no ponad 40 km na godzinę, to trzeba na metr na sekundę przeliczyć. I widzicie kierunek wiatru, no bardzo zróżnicowany, najwięcej jest od południa, ale też południowy wschód, południowy zachód też tak dużą przewagę u mnie ma tego wiatru.
Opady, słuchajcie, macie tutaj. Jak lało, to widać, słupeczki idą ładnie w górę i mamy nawet 24 mm. To chyba jest na metr kwadratowy liczone. Dalej ciśnienie, zobaczcie też, jak to ciśnienie jeździ jak oszalałe, góra, dół. Spada ciśnienie, jak jest deszczowa pogoda, jak się podnosi, jak jest słoneczna. No nie wiem, zobaczę przy dłuższych obserwacjach, czy tak jest, czy nie ma. Tutaj mamy właśnie nasłonecznienie, najwyższe było. Tutaj, słuchajcie, już wam mówię, 426 watów na metr kwadratowy. I tu promieniowanie jeszcze UV jest też pokazane co dzień. Także bardzo fajnie, słuchajcie, bardzo fajnie tutaj się te wszystkie informacje zbierają. I powiem wam, no taka stacja, nie są to jakieś duże koszty, ale no, robi robotę, naprawdę robi robotę. Także finalnie myślę, że do końca roku uda się ogarnąć baterię, to wszystko wysterować i w 2024 roku startuję już tak, no nie oficjalnie to już wystartowałem, tylko właśnie liczenie całego roku z taką, no, z niedużą baterią, bo niskonapięciowy będzie miał 15 kWh pojemności całkowitej, z tego pewnie jest jakieś 13 użytkowej, bo LiFePO4 mam pomiarowane. Tutaj mam 16 kWh, ale ile użytkowej, powiem wam, nie wiem. Zdychę będzie minimum, bo też tam trzeba sobie jakąś tam rezerwę zostawić w razie jakby brakło prądu. Tylko mówię, jak braknie prądu, to nie będzie prądu, a coś się zawsze wykombinuje, bo się pojawi trochę słońca, PV-ki się uruchomią, ale no faktycznie coś by zostawić w razie W właśnie, żeby chociaż pompa obiegowa miała na czym chodzić i oświetlenie też w domu jakieś było, żeby w zimie też było wygodnie. To niby tego prądu nie brakuje, ale jak braknie, to zawsze człowiek coś kombinuje. Ja jeszcze mam te powerbanki, tam też trochę kilowatogodzin jest, także będzie z czego podebrać. Słuchajcie, tak to wygląda na daną chwilę. Jedno poszło, drugie startuje, także wchodzimy w nowy, ja wchodzę w nowy level, jak to mówią w komentarzach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także na spokojnie obserwujemy. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, słoneczka życzę. Cześć!